Cześć, jestem Trzylimak i y, chciałbym nakręcić mój pierwszy Escape. Mapa została zrobiona przez You, Your, Your Game Zone. A więc tak, dobra, zaczynając. Przeczytam wam zasady. Pierwsza zasada. Nie używaj cheatów i modów. Dwa. Graj w trybie normalnym. Trzy. Nie niszcz bloków. Możesz niszczyć wełnę i gravel. Cztery. Rozglądaj się uważnie za ukrytymi skrzyniami. Pięć. Pochodnie zbieraj tylko ze skrzyń. Szukaj wskazówek na tabliczkach. To szósta zasada. Siódma. Trzymaj się drogi. I powodzenia. Oraz subskrybuj mój kanał na, na YouTube. Your Game Zone. To jest wersja amerykańska, więc nie będę czytał. Dobra, tylko zobaczę, czy mam na pis, na normalnym, tak, na normalnym mam, dobra. Yy, witaj, welcome. Nie ma żadnego, zobaczyć, nie ma żadnego gravela, tak się rozpędziłem. Na, nie, nic nie widzę. Na razie. Znajdź właściwe drzwi. Find good door. Stań na wełnę i ją rozbij. Ła, nie stanęła, ła. Mm. O, mamy jakiś... Mm. Na razie nie będę przerabiał. Wełnę możemy rozbijać, tak. O, jakaś drabinka. Z tego co się... Tak, dispenser. Ała. Nie trafiło mnie. Dobra. Mięsko. O, zombiaka gdzieś słyszę. O, jeszcze tutaj nie byłem. O, wełna jest. Dobra, yy, byliśmy. Tutaj nie. A tutaj bodajże to jest... To samo prowadzi. Dobra, ale już znaleźć właściwe drzwi. Dobra. Idziemy. O, na powierzchnię wyszliśmy. Tak.
Co jest? Dobra, trochę złamimy zasady. Ale naprawiłem. Dobra. Mm. Ładny ogród. Nice garden. No, ogród naprawdę jest ładny. Jakiś wodospad bodajże. O nie, dispensery. Ała. Gravel możemy chyba niszczyć. Tak, możemy, dobra. O, crafting. O, i skrzynia. W skrzyni, o, zrobimy sobie jakąś zbroję. A! Nic tu nie ma na razie. O, tam jakieś schody. O! Dobra. Skacz, jump. Juhu! Ła, bolało. Gravel zniszczę. Zapewne jakiś crafting albo coś. O. Żelazo, ile tego żelaza na tej mapie jest. A chciałem jeszcze wspomnieć, że mapa się nazywa Goodcraft. Mm, dobra. Crafting. Nie wiem, czy przerobić. Może zrobię... O, zrobię sobie wdzianko. Dobra. Myślałem... Dobra, źle zrobiłem moment. Dobra, o, tutaj nic nie ma. Mm. Nie, nie ma nic. Ja życie wpadnę. O nie. Brrr, labirynt. Nie wiem, tutaj pójdziemy. Magazyn. O, po co nam płyta, ale no dobra. O, miecz jest. Miecz się bardzo przyda. Drabinki. Czerwona pochodnia.
Dobra. Juhu. Dobra. Ech. Nic tutaj nie ma na razie, widzę. Aha, czyli wróciliśmy do punktu wyjścia. Dobra, teraz tutaj pójdę. I nie mogę iść do góry, go. Wejdź magazyn. Dobra. Uff, drabinkę to chyba... Drabinki chyba mogę niszczyć, prawda? Mm, dobra. Słyszę zombiaka. Ała, to bolało. Mhm. Czyżbym słyszał zombiaka? A drabin... Dobra. O, gravel jest, nie zauważyłem. I skrzynia. Po co nam cobblestone? To ja nie rozumiem. Ale dobra, mniejsza o to. Mm. Pająk. Ten pa... Czy my będziemy musieli zrobić... Tak, T N T będziemy pewnie, zapewne musieli zrobić. Tylko ciekawe po co. O, redstone. Droga zamknięta. Road closed. Aha, czyli pewnie musimy wysadzić to. Skąd ja crafting teraz wezmę? A, tam był crafting, dobra. Mm. A jak się robiło? Chyba tak, tak i tak chyba. I to chyba dobrze? Czy źle? No, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra. Ua! Bum. O, ops. O nie, o nie.
Po co mi chleb? No dobra, mniejsza o to. Czego ja się boję? A masz. A masz. O ty, me... Będzie, będzie ze mną sobie tak ugrywał. A masz. Ty też chcesz? Żyj. Macie, co to znaczy zażyj ze mną. A masz. A masz. Po co te płytki? O, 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 ops. O, ops. O, dobrze, że usłyszałem. Widzicie, trzeba się zawsze skradać. O, co to było? O ty mendo. Dobra. Niesamowite, wygrałeś! Subskrybuj mój kanał na YouTube. Your Game Zone. Amazing you won. Wygrałeś, tak. Dobra, to było na tyle. Sorry za wszystko. W ogóle to był mój pierwszy filmik w ogóle na YouTube. Na YouTube. Sorry. No wiem, że mogłem trochę takiej niejasności. No dobra, więc nara, pa wszystkim, cześć.